Hej, jestem TaZwariowanaPL, a to jest mój nowy kanał. I tak, więc tak, zamknęłam mój stary, to był mój pierwszy film na tym kanale. No i właśnie postanowiłam nie zaczynać od takich typowych gier. O, w międzyczasie sobie dam nową postać, jak ten Minecraft, GTA, no tylko postanowiłam zacząć od takiej gry Elsword. Ona jest, może nie ma jakiejś tam super rozbudowanej grafiki w ogóle. Kogo tu wybrać? Może ją? No dobra, bierzemy ją. Dobra, chyba już dalej. Okej, a więc idziemy dalej. Wpisujemy ta zwariowana. Okej. Kurde, nikt już istnieje. Jakim cudem? What the fuck? Dobra, a więc inaczej. Może zwariowana. Kurde. A, no to może co jeszcze? Może... O, coś takiego może. Kurde, ścięło. No dobra. Może... Kurde, nie mogę. Czemu? Dobra. Dobra, to co? Po prostu... Okej, po prostu zwariowana. Dobra. Więc ta baba jest taka głupia, ona to ciągle, ta fioletowa, co nie, ona ciągle to, a, czy nie ma nikogo, kto by mógł mi pomóc? Nie, ten poszczyplecz przykład wygląda na słabe uszy. Ale to będzie się jeszcze wszędzie się pałętał, już też mam go dość, bo już to grałem i troszeczkę wiem. Okej. Szpital. Ciekawe, ale niezbyt interesujące. Dobra, ja to pominę, bo to jest takie nudne, mówię wam, nie warto tego czytać. Naprawdę. No. Zakończymy to. No, pominę. Okej.
Kurde. Okej. No to jesteśmy, poruszamy się strzałkami najwyraźniej. I ta nasza banda tu jest, Bender, tak? To, czy jak? Czy ktoś tam? Co oni mają takie dziwne maski? Dziwnie z tym wyglądają. Ale spoko. A ty czego tu chcesz? Jest dziwny. Jest ten trener bodajże. Tak? Chyba tak. A więc poruszamy się strzałkami, no i idziemy za tam. Mogę ustawienia? Nie, nie mogę. No trudno. Dobra, idziemy. Nie, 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 nie chcę opuszczać. Dobra, lecimy. Tak fajnie lata, kurde. Ja też tak chcę. No i bijemy go. Ścięło się. Dobra. Co, on niewidzialny jest? What the fuck? Ej, czemu był tylko jeden gościu? Dziwne. Dobra, lecimy dalej. No daj spokój, nie chcę się ciebie słuchać. Od razu wam mówię, tylko jak jesteście w jakiejś tam wiosce, to w ogóle nie klikajcie Z, jak to wam wyświetla, bo oni tak nie mają ciekawego do powiedzenia, chyba że akurat macie zadanie, że macie z nimi pogadać, to ja ogólnie wyciszę. Wyciszona jest już? Okej, to jakoś dziwnie się wycisza. Ale dobra, w sumie to i tak będę nagrywać dźwięk oddzielnie, więc co to za różnica. No, spadaj. Dobra. Idziemy stąd. Low. Nie wiedziałam, że ma tak na imię. Dobra, nie mogę na razie nic ulepszać. Tu. Tak, tu jest mniej, i tutaj jest jakby co U, tam drugie to jest I, więc idziemy. Może biegnij, kobieto. Co ty robisz? What the fuck? Okej. Lecimy! Dobra, wejdź w to. I lecimy chyba. Okej. Nagrywanie głosu jest nudne trochę, ale dam radę. Ale się ścięło. Kurde. Przepraszam was za to, że mi tak nie, ale ja naprawdę nie wiem, co się dzieje z tą grą dzisiaj. Więc proszę was, zaczekajcie. Aż się odetnie. Bo ja nie mam pojęcia, co się dzieje. O, okej, jest. Idziemy.
Znowu się ścięło. No dobra. Złap Tobu i dowiedz się, z jakiego jeden. A to jest Tobu. Tobu! Tobu, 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 ale on jest słaby. A tak, a ja mam Pokemony. Tak, to są te chińskie Pokemony, takie jak te. To nazywa, takie... No takie wiecie, jakieś takie kółko i są te chyba światło i ciemność, coś takiego, nie wiem. Wiecie, te chińskie znaki, podzielone na pół, na przykład w świątyniach, jest takie na podłodze duże coś. Są takie Pokemony. Okej. No i zakończymy tą głupkowatą misję. O, dostałam budki. Ja chcę je teraz założyć. I lecimy. Aha, okej. Są lepsze. Nawet brzydkie są naprawdę. Ta promocyjna skóra jest o wiele ładniejsza. Ups. Dobra. Start. O nie, nie walniesz mnie, bo się ładuje. Dobra. No to lecimy. A ty co ziewasz? Jak jesteś android, to czemu cię oni biją? Hmm? Ale te Pokemony są zajebiste, ale to jest dziwne. Nie, no właśnie, tak nie mogę. I te ptaszory są głupie, bo one tak strasznie naparzają, jak już się ich nie walnie. Porządnie raz. No, ale dużo monety. O, już się przymierzał. Spadaj. Dobra. O, jakby co, jakby ktoś się pytał, to ja mam na imię Ola. No i w ogóle jeszcze sobie pogadam, że ja planuję mieć jeszcze w serii jakieś... Może czas na Minecraft tam czasem nagram coś tam, ale ja nie będę tak cisnąć, może jak będziecie chcieli. Wiem, że tego już jest mnóstwo w całym YouTubie. Może tam GTA nagram, Goat Simulator zdecydowanie chcę nagrać. To jest zatopiste, oglądałam to u ranka i jest genialne w ogóle. Od razu wam mówię, że ja nie jestem taką typową dziewczyną, no wiecie, że dusz i w ogóle, no i wiecie, to jest słodko, ja jestem bardziej chłopczycą. W mojej klasie też jestem chłopczycą, więc nie zdziwcie się tym, bo ja, na przykład mój kolega, jeszcze zanim się z nim pokłóciłam o pewną sprawę, prywatną dosyć, On miał swój ten serwer w Minecrafcie. No i było chyba 10 administratorów, 10 administratorów, czy tam 9. Ja byłam jedyną dziewczyną, tylko później dodałam jakąś dziewczynę, która weszła na serwer przypadkiem i zaczęła mi pomagać, więc sądziłam, że mogę jej zaufać. No ja tak czekając, jak już mieliśmy wychowawczą godzinę, już czekaliśmy pod drzwiami, żeby wyjść za chwilę, łubu dubu, no to już tam z nimi stałam i była taką dziewczyną z grupy, ale oni się nie przejmowali. W ogóle innym kolega mnie bije, głupia skrzynia i ogólnie ja lubię dużo gadać. Jezu, jaki on jest głupi. Ja w ogóle jak miałam tą taką czerwoną laskę z mieczem, to zawsze niby jest tak, że to właśnie ci z mieczami są najsilniejsi, a magowie najsłabsi. A to właśnie z nią nie mogłam sobie poradzić z tym gościem. On mnie tak lał po dupie. Jezu. Dupa słonia. On jest taki brzydki jak dupa słonia. Dobra, dzisiejszy odcinek będzie chińskie Pokemony i dupa słonia. Od razu lepiej. Okej. A, ten kolejny danger. Dobra. O, tak, wydrzyj się w niebogłosy jak jakiś lamus. Jakby cię coś pojebało. No, bo nie wiem, jeszcze coś innego. O. Dobra, idziemy. No i znowu ten gościu się wcina. A! Jak ja wcześniej grałam, to ja myślałam, że ten gościu to jest ten, co ja z nim gram, bo się ogólnie da grać na dwie osoby i myślałam, że to on mi się zawsze tak wcina. To jest taki atak fajny. Mocny. Mocny, muszę przyznać. Dobra, lecimy. Tak, baza dla niej zaktualizowana! Ojejku. W ogóle. No te Pokemony są takie fajne. No siedzi. One wyglądają jak taki, o, taki królik, ten biały i ten czarny taki nosorożec. No zobacz, no takie dziwne to. Dobra, idziemy. A jaki jest kursor? Tak, zakończył mi się. O, dostałam rękawiczki. Sobie rękawiczki. Ale nie sprawdziłem rzeczy. Aj, uzbrojenie. Rękawiczki. Rękawiczki.
Dobra, lecimy dalej. Dobra, klik. O, tutaj K to jest jakby te umiejętności, to można sobie dodawać. Chyba dam tylko ten. Połączenie wymiarów. Oczywiście to jest ten gościu. Easy. Dopiero teraz to.